Co tym razem się nie udało?
No.
No niestety, nie zawsze się udaje, ale jesteśmy...
Przeciwnicy byli dobrze.
No tak, chociaż w ostatnim pytaniu.
Następnym razem będzie lepiej. No.
Gdyby wpadło hasło kapsel.
Tak jest.
No tak, to zupełnie inaczej było.
No, zaczęliśmy od korka, ale nie zawsze można wygrywać, prawda? Starali żeśmy się jak mogli, na pewno polegliśmy troszeczkę na pytaniu o parkach warszawskich. No niestety nie odwiedzamy parków warszawskich, może się kiedyś to zmieni, no ale do Wilanowskiego chyba nie zajrzymy.
Na pewno nie.
Na pewno.
No ale łazienki też była.
Łazienki tak, no to się nasuwało, no ale już tu drużyna przeciwna powiedziała, więc <clears throat> to jest park, o którym każdy pewnie pamięta.
No tak, tak.
To nic, to mam dla pocieszenia. Możecie pozdrowić kogoś, kogo chcecie.
Ja myślę, że najbardziej gorące pozdrowienia należą się naszej babci, która nam kibicuje przez cały czas. Tak więc babciu,
Jest z nami tutaj.
No jest.
pozdrawiamy cię.
I wszystkich, którzy zostali w Kielcach, pozdrawiamy serdecznie.
Też, tak.
Tak jest.
No i tym, co w domach zostali.
Oczywiście kolegów z pracy i
Pozostałym wnuczkom, babciom, <laughs> no i dziadkom. No, okej.
Do zobaczenia.